Także wracamy, jeszcze wam nagram, jak wygląda ta kolejka. O, tu macie ujęcie ładne na kolejkę. Ładnie widać, no nie? Wagonik.
Mama, my mamy swoje wielkie walizki.
Ach, te Bieszczady. Hej Bieszczady, hej Bieszczady. Na Bieszczady nie ma rady. Skąd te chmury takie dziwne się porobiły? Ja wiem skąd. A wy wiecie? Jutro albo pojutrze będzie padać deszcz. No niestety. Tak to jest, że jak niebo takie, to raczej lubi popadać.
Z takimi fajnymi kotkami.
O matko. To moja pacjentka teraz.
Według mnie to lepiej było, jak tej kolejki nie było. Ładniej tu było. Tak bardziej kameralnie. Cisza, spokój. Teraz to już widzicie. Nie te Bieszczady, co kiedyś. W sumie to nie są Bieszczady. Bieszczady są tam dalej u góry. Ustrzyki Górne. Wetlina. No nie. To jest taki przedsionek Bieszczad. O. To jest taki przedsionek Bieszczad. Solina.
My byliśmy dzisiaj na tym, bo to jest typem. To jest typem, nie? My byliśmy za nim. Jednak nie.
To macie statek wycieczkowy Werlas. On opływa cały, cały Zalew Soliński. Super sprawa, kiedyś na tym byłem. Nie wiem, z dwie godziny to zajmuje. Coś takiego. Albo trzy, bo też przerwę robią w jednym miejscu, że można iść na obiad. Zależy jaka wycieczka. Ale tam na koniec jeziora Solińskiego się dopływa i tam jest taka knajpa. Można sobie iść na obiad, postój robią, pospacerować i później się wraca. To jezioro jest wąskie, ale bardzo długie. Tak wam powiem, że fajne. Kto nie był, to warto przynajmniej raz przyjechać, zobaczyć. No. I patrzcie się, jaki ładny zachód słońca. Tylko te chmury nieciekawe, bo będzie lać.
O, widzę dziadka, widzę dziadka. Do jakiego dziadka się daje ważny?
Tam do góry.
Muszę dojeść loda i wam tu jeszcze nagram rowerki. O, jakiś stateczek dopływa. Ale musimy nóżki zamoczyć, no nie? Jak ta sytuacja wygląda? No woda taka jest letnia, taka wiecie. Woda letnia taka, chłodna. Stateczek dopłynął jakiś.
No, taki trochę piracki.
No będę już uciekał, jeszcze wam tutaj chciałem nagrać te rowerki, jak to wygląda.
Że tu jeszcze nagram.
Ale on
Także tam nie wolno wchodzić, to sobie tak jak ja sobie wszedłem, bo to niby prywatny jakiś port. No ale nagrywać to wiadomo, z daleka mogę sobie, nie muszę tam wchodzić, no nie. Mam prywatny port, no to pewnie chcą, żeby na rejs się zapisać, no nie, ale niestety na rejs nie, nie popłynę, bo, bo się nie uda mi. Z tego względu, że muszę wracać.